Czy próbowałeś kiedyś ukryć swój smutek przed swoim psem? Tę łzę, która nie spadła. Ten wymuszony uśmiech. To udawanie siły, kiedy w środku wszystko się rozpada. Wydaje nam się, że potrafimy oszukać wszystkich. I czasem nawet się udaje. Ale nie ich. Oni czują wszystko. Możesz wrócić do domu z uśmiechem, powiedzieć jej wszystko dobrze, trzasnąć drzwiami, jakby to był kolejny zwykły dzień. Ale oczy twojego psa przenikają cię na wskroś. One czytają twoją duszę. I właśnie wtedy dzieje się coś, czego nikt inny nie widzi. Zmieniają sposób, w jaki chodzą. Podchodzą powoli, kładą się obok, niczego nie oczekując. Po prostu są. Jakby mówili, wiem, że próbujesz być silny, ale ja tu jestem. Ja cię czuję. I najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że nie żądają wyjaśnień. Nie proszą, żebyś mówił. Wystarczy im być blisko, bo dla nich twoje milczenie to już wystarczający krzyk. Ale jak to możliwe, że oni to wszystko czują? Jak pies, który nigdy nie powiedział ani jednego słowa, potrafi wiedzieć, co dzieje się w twoim sercu. Właśnie to spróbujemy teraz zrozumieć. Jest coś w psach, co nauka próbuje wyjaśnić, ale serce wie to od dawna. One nie mówią, ale czują. Z intensywnością, która zaskakuje nawet specjalistów. Niektórzy nazywają to zwierzęcą inteligencją emocjonalną. Inni psim instynktem. Ale każdy, kto żyje z psem, wie, to coś więcej. To jakby było połączone z niewidzialną częstotliwością, która wyłapuje to, czego świat nie widzi. Twoje bicie serca, zapach ciała, gdy jesteś niespokojny, lekka zmiana tonu głosu. One to zauważają. Wszystko. Gdy zmieniasz ton, oddychasz głębiej albo powstrzymujesz łzę. One już wiedzą. Podchodzą, kładą głowę na twoich kolanach albo siadają u twoich stóp. I tym prostym gestem mówią to, czego nikt inny nie potrafił. Wiem. I jestem tu. W szpitalach widziano psy, które wyczuwały ataki, zanim się zaczęły. W zwykłych domach widziano psy, które izolowały się na dni. Tylko dlatego, że wyczuły, że opiekun potrzebuje przestrzeni. Ale nawet w tej ciszy one nadal są. Wierne, cierpliwe, kochające. I wtedy wielu ludzi zadaje sobie pytanie, czy psy są tu tylko po to, żeby być naszymi zwierzakami? A może to anioły w przebraniu? Odpowiedź może kryć się prawdziwej historii, która wydarzyła się niedawno. Kobieta, która udawała, że wszystko jest w porządku dla całego świata, ale nie potrafiła oszukać swojego psa. A to, co on zrobił, zaskoczyło wszystkich. Miała na imię Helena. Miała 62 lata, mieszkała sama, odkąd została wdową, a wszyscy znali ją jako panią z łatwym uśmiechem.
Zawsze, gdy ktoś przechodził ulicą, machała ręką. Zawsze miała gotowe i dzień dobry. A nawet gdy tęsknota ściskała serce, starała się to ukryć. Ale był ktoś, kto nie wierzył w tę maskę. Jej pies, For. For był karmelowym kundelkiem, uratowanym z ulicy 8 lat wcześniej. Od tamtej pory nie odstępował Heleny na krok. Znał jej kroki, codzienną rutynę, dźwięk lodówki, sposób, w jaki poprawiała włosy. I przede wszystkim znał ten wymuszony uśmiech, gdy próbowała ukryć łzy. W ostatnich miesiącach Helena była bardziej cicha. Źle spała, mało jadła i za każdym razem, gdy próbowała udawać siłę, For stawał się niespokojny. Nie jadł, nie bawił się. Zaczął chodzić za Heleną nawet do łazienki, jakby mówił: nie jesteś dobrze i nie zostawię cię samej. Kropka. Pewnego dnia, po tygodniach udawania, usiadła na kanapie i w końcu się rozpadła. Płakała w ciszy, chowając twarz. Ale For już tam był. Leżał tuż obok. Nie szczekał, nie skakał. Po prostu położył pysk na jej klatce piersiowej, dokładnie w miejscu, gdzie łzy były najmocniejsze. I tak, jakby wiedział dokładnie, co robić, został tam przez wiele godzin. W tamtej chwili Helena zrozumiała. Nie musi przed nim udawać. A może już nie musi udawać przed nikim. Ale to, co wydarzyło się później, na zawsze zmieniło ich życie. Ten prosty gest, pysk oparty o serce, coś w niej zmienił. Po raz pierwszy od bardzo dawna poczuła, że ktoś naprawdę ją widzi. Nie jako silną kobietę, którą wszyscy oczekiwali, ale jako kogoś, kto w milczeniu wołał o pomoc. W kolejnych dniach zaczęło dziać się coś dziwnego. For budził ją wcześniej, przynosząc zabawki w pysku, jakby mówił: zacznijmy od nowa. Razem. I choć bez sił zaczęła się poddawać. Najpierw krótki spacer, potem wizyta piekarni, której unikała od miesięcy. Aż któregoś dnia znów się uśmiechnęła. Tym razem naprawdę. Wszystko zaczęło się od tego, że For nie zaakceptował wymuszonego i wszystko dobrze. On zobaczył więcej. I to dało Helenie odwagę, by znów połączyć się ze światem i z samą sobą. I to w tym momencie tej historii zadajemy sobie pytanie. Ile razy ukrywałeś swój ból, myśląc, że nikt go nie zauważył? I ile razy twój pies próbował cię pocieszyć, mimo że nie rozumiał słów? Napisz w komentarzu, czy przeżyłeś coś podobnego. Czy twój pies wyczuł coś, czego nikt inny nie zauważył? Udostępnij ten film komuś, kto udaje, że wszystko gra, a tak naprawdę potrzebuje usłyszeć, że nie jest sam. Ale historia Heleny i Fore na tym się nie kończy, bo pewnego dnia to on zachorował. I teraz to ona musiała zrozumieć, że one też czują strach, ból i potrzebują nas aż do końca. For nie był już taki sam.
Z dnia na dzień stracił apetyt, chodził wolniej. I ten błysk w oczach, ten, który widział ból Heleny, zaczął gasnąć. Ona próbowała udawać, że to tylko przeziębienie. Chciała wierzyć, że to minie, ale w głębi wiedziała. To czas pokazywał, że nawet anioły się męczą. Weterynarz potwierdził. Cicha i postępująca choroba, która przychodzi bez ostrzeżenia, ale powoli zabiera wszystko. Była zdruzgotana, ale inaczej niż wcześniej, tym razem się nie ukrywała. Nie udawała, że wszystko jest w porządku. Zrozumiała, że teraz to jej kolej, by być blisko, by położyć się obok niego w ciszy, by być ramieniem tak, jak on był jej. I to właśnie zrobiła. Helena odwołała zobowiązania, przełożyła wszystko. I przez dni była przy Torze. Mówiła do niego, jakby nadal rozumiał każde słowo. I może rozumiał, bo nawet słaby For próbował podnosić głowę, gdy słyszał jej głos. Próbował lizać jej rękę, choć bez sił. I gdy płakała, on nadal próbował ją pocieszyć. Do ostatniego oddechu. Czy musiałeś kiedyś pożegnać psa, który uratował cię w ciszy? Czy potrafiłbyś oddać miłość z tą samą bezwarunkowością, z jaką on ci ją dał? Napisz w komentarzu, jaką najgłębszą lekcję dał ci twój pies. Ale to, co Helena zrobiła w ostatniej chwili, poruszyło całą okolicę. W poranek, kiedy For odszedł, cisza była inna. Helena wiedziała. Poczuła w jego spojrzeniu zmęczonym, ale spokojnym, że to ostatni rozdział ich historii, przynajmniej w tym życiu. Położyła się na zimnej podłodze salonu, obok niego. Przytuliła głowę do jego głowy, tak jak on robił, gdy płakała w ukryciu. I wyszeptała: dziękuję, że mnie uratowałeś, że nauczyłeś mnie znowu czuć. Obiecuję, będę żyć za nas dwoje. For powoli zamknął oczy. Nie było bólu, tylko wdzięczność. Jakby mówił, teraz jesteś gotowa. Sąsiedzi zauważyli ciszę w domu, w którym zawsze słychać było karmelowe szczekanie. Ale gdy kilka dni później zobaczyli Helenę wychodzącą z lekkim uśmiechem, obrożą owiniętą w dłoni, zrozumieli. Była w pokoju. Nie dlatego, że zapomniała, ale dlatego, że zrozumiała. Prawdziwa miłość nigdy nie odchodzi. I że niektóre psy są tu po to, by nauczyć nas czuć, kochać i zaczynać od nowa. Od tamtej pory Helena zaczęła odwiedzać schroniska. Opowiadała historię Fory każdemu, kto chciał słuchać. I zawsze powtarzała to samo zdanie. One czują wszystko. Nawet wtedy, gdy my nie mamy odwagi tego powiedzieć.
A ty przeżyłeś kiedyś taką historię? Wierzysz, że psy czują to, czego nawet my nie potrafimy zrozumieć? Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje przypomnieć sobie o cichej sile psiej miłości. I napisz w komentarzu, jaka była najgłębsza lekcja, którą twój pies nauczył cię o tobie samym. Jeśli dotarłeś aż tutaj, być może przypomniałeś sobie czworonożnego przyjaciela, który patrzył na ciebie oczami niemal ludzkimi. A może teraz właśnie leży obok ciebie, obserwując cię, gdy próbujesz udawać, że wszystko gra. Ale prawda jest taka, one czują. Zawsze, nieważne, czy mówisz, czy milczysz, czy udajesz siłę, czy rozpada się w ciszy. One wyczuwają, gdy nasza dusza jest zraniona i w magiczny sposób zbliżają się, by leczyć. Może dlatego tak boli, gdy odchodzą, bo zabierają ze sobą części nas, których nikt inny nie poznał. Zabierają niewypowiedziane sekrety, ukryte łzy, te ciemne dni, kiedy tylko one były przy nas bez zrozumienia powodu, ale czując wszystko. Psy nie są na ziemi tylko po to, by się bawić i gonić piłki. Są lustrem naszej najczystszej istoty. Uczą nas obecności, oddania, miłości bez warunków. Nie oceniają naszych słabości. Nie wymagają, byśmy byli silni cały czas. Po prostu są. Z głową na naszym kolanie. Z sercem bijącym w tym samym rytmie, co nasze. A gdy odchodzą, zostawiają ciszę, która rozbrzmiewa, ale zostawiają też dziedzictwo. Ilu z nas zaczęło lepiej żyć dzięki psu? Ilu znalazło odwagę, podniosło się, znów się uśmiechnęło. Tylko dlatego, że łapa dotknęła naszej duszy w odpowiednim momencie. Wierzysz, że psy mają misję leczenia nas nawet w ciszy. I co ważniejsze, ile razy udawałeś, że wszystko jest dobrze, a twój pies wiedział, że tak nie jest. Są pierwszymi, którzy to zauważają, i ostatnimi, którzy nas opuszczają. A największym hołdem, jaki możemy im oddać, jest żyć naprawdę, czuć naprawdę, kochać, tak jak one nas kochały. Jeśli ta historia cię poruszyła, udostępnij ją komuś, kto ma wyjątkowego psa. To może być dokładnie to, czego potrzebuje, by sobie przypomnieć. Nigdy nie był sam. A jeśli twój pies już odszedł, pamiętaj, on nadal cię czuje. Gdziekolwiek jest, nadal cię kocha tak samo, jak zawsze. Bo prawdziwa miłość nie potrzebuje słów. Wystarczy obecność.